Jeszcze odpalę. Światła dzienne robią robotę w nocy, tak jak i w dzień. Bezpieczeństwo. Motocykl w moich rękach od 6 lat. Przejechałem z nim, z żoną całą Polskę, pół Europy. Żadnych problemów. Nałożone te handbary, piórnik, a oparcie dla kierowcy, czy kufry, kuferki na koszulki przeciwodblaskowe, czy apteczkę. Dodatkowo zamontowałem zbiornik, karnister 5-litrowy, zabezpieczony kluczykiem od dołu, także bezpieczny na jakieś wyjazdy, gdzie trudno o stacje benzynowe często. Po dużym przeglądzie w zeszłym roku nowe opony przód, tył plus cały silnik z regulacjami wszelakimi i wymianami. Bodajże 8,5 tysiąca za to zapłaciłem, plus jakieś inne drobiazgi. A osłona chłodnicy. Tak jak w opisie dokładam 5 litrów oleju nowego plus filtr, albo robię wymianę, chociaż moim zdaniem nie ma potrzeby, bo 2000 ma przejechane od ostatniej wymiany, ale jak ktoś życzy sobie, to nie ma problemu. Oczywiście uchwyt na telefon z ładowarką i nawigacja również w komplecie, to wszystko w cenie. Zapraszam do obejrzenia, do przyjazdu. Motocykl jest sprawny, w każdej chwili gotowy do wyjazdu do Chorwacji, czy gdzie sobie tam kto życzy. Wszystko jest sprawne, tempomat również po tej stronie sprawny w całości, bez problemów. Zapraszam.